Co? To jest? What the fuck? Fuck. Nie. Nie, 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 nie. To jest giganotozaur.
I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome.
Cześć wszystkim, z tej strony Szymek, a to kolejny odcinek z Arka. Cóż, w dzisiejszym odcinku spróbujemy pokonać alfa podziemnego robaka. Tak, dokładnie. Pytanko tylko, czy jak ja teraz nim tutaj tak spadnę, to ja odzyskam życie? Znaczy wróć, czy ja nic nie stracę? Tutaj jest jakaś głęboka woda, z tego co widzę, ale na szczęście się nic nie stało, to dobrze. Tutaj jest jakaś arena. Bez jaj, przejść tutaj nim nie mogę. Ja to będę musiał zrobić... Fuck. Ja sam mogę przejść. Ten... On nie. Tutaj jest jakaś arena, z tego co widać nie da się tutaj wycofać. To nie jest dobrze. Tam, jak dobrze pamiętam, były jakieś drzwi, prawda? Ten King Kong nawet leży, co jest grane? Pytanko, czy ja tutaj będę mógł na przykład przywołać Gigeła? Mogę! Życie schodzi strasznie szybko. Dobrze. Gdzie jest ten robak? Zapodaj mi on. Zapodawaj mi go tutaj. Jest przejście. Chyba... To jest takie pole siłowe. I żeby je odblokować, trzeba pokonać jakiegoś bossa. Tylko gdzie ten boss <laughs> jest? Może ja coś zrąbałem. Boję się z niego zejść, bez jaj. Okej, tak na ogon. I. Dobrze. Jednak inaczej. Okej. Teraz na to. Pięknie. Przez to przejść nie potrafię. Gdzie ten boss jest? Możemy za to oszukać system. Wejść gigołem tutaj. Au. Niedobrze. Cholerna dawka soczku. Tyle powinno styknąć. Tutaj przejść nie mogę. Tutaj ten robak nie powinien wejść. Ja czy tu mogę wejść? Mogę wejść. Nice. Tylko na chwilę. Co jest grane? Czuję się zlagowany. O! Coś tam, coś tam. Boss jest.
Kocie, czemu ty nie możesz zejść? Możesz, dobra. O fuck! No co jest? Gigeła on mi zarąbuje! No nie, kurde, nie! Nie ma takiej... O, spadam, spadam! Ała! Będzie bolało! 400 HP. To nie dużo, to nie mało. Ale za to nasz Gigał zabiera mu tysiaka. Dobrze. My będziemy w takiej defensywie w takim razie. Będziemy strzelać! Puh! Ale znacznie większy jest ten robak niż inne. Ma pewnie też większy zasięg. O, easy! Boom! Dziękuję bardzo, dobranoc. Myślałem, że będzie trochę gorzej. Jeszcze pojawił się tak nie wiadomo skąd. Uff. Dobra. Nasz giganotozaur się bardzo ładnie spisał. No i pięknie. Dobrze, dobrze. <laughs> Staliśmy też coś. Fajnie, fajnie. 20 rogów? I nawet się skrzynka pojawiła. Trzy skrzynki się pojawiły. Nice. Tylko jak ja tu teraz zginę, <laughs> to będzie trochę smutno. Okej. Co jest w pierwszej skrzynce? Może być. Jak jest item, to biorę. Co jest grane? To powinno mnie leczyć. Czemu żarcie mnie nie leczyło? Co jest z tym leczeniem? Dobra. Tutaj zdecydowanie lepiej chodzić Thylacoleo. Gigel może być w Pokeballu. Bardzo, bardzo fajnie się spisał. Normalnie jestem z niego dumny. <laughs> Ale w sumie tak jest, że te alfy są większe ogólnie od typów takiego samego gatunku, co nie są alfami. Jakie słabe skrzynki, co to kurczę ma być? I to ma być skrzynka kurczę na czerwono? Hello. Tam jeszcze jest jedna.
Jump, jump, jump. Co to jest? Okej, okej. Co będzie w tej skrzynce? No tutaj to musi być coś dobrego. Rzadki? Rzadki to biorę. No to co, pytanko. Pole siłowe zniknęło? Zniknęło, no to lecimy dalej. Umieść to na swojej ścianie jako trofeum. Myśmy przecież mieli trofeum tego, Alfa Rexa. Zarąbiście. 20 rogów, no po prostu... <laughs> Nie chcę się powtarzać. A zarąbiście. Dobra. Tyle wystarczy, czas nas goni. Strasznie mało mamy życia. Musimy się spieszyć. Chociaż w sumie tak jak myśleć logicznie był boss, to teraz powinno być wyjście, tak czy nie? Bardzo bym chciał. O! O! Co? To jest? What the fuck? Fuck. Nie. Nie, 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 nie. To jest giganotozaur. Ale śpi. Tak śpi, że go nie widać. Czy to jest jakaś tekstura? Kurde, jak nie, to mamy przypał. Co to jest? Nie, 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 nie. Ja idę tutaj, o. Tak, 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 tak. Tutaj nas powinien nie dopaść. Bierzemy snajpę. Snajpę. Strzelamy. To jest tekstura. Na pewno. Jeszcze raz. Tak. Dobrze. No chyba, że jak weźmiemy artefakt, to się obudzi. A tak to by było smutne. Jeszcze raz. Tekstura. Uff! Damn! Co to jest? Pytanko. Nie, jak ja to wezmę, to on się obudzi. Jak ja teraz mam stąd wyjść? Nieważne, biorę to. Co to w ogóle jest? Artefakt. Co? Teraz się coś stanie. Teraz się musi coś stać. Na dwa workowatego i spier... Nie, jednak nie. Okej. Jak się stąd wychodzi? Może przez to jakoś możemy przejść. To wygląda tak jak jakiś kurczę. Jest tu coś! Dobrze, dobrze. Nie wiem, Minecraft? Działa. Główka pracuje. <laughs> Dobrze. Tu na stówę będą robaki. Jump, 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 jump. Nic tu nie ma.
Proszę, ja chcę stąd wyjść. Bardzo. Chociaż z drugiej strony, jak na wejściu były robaki, to na wyjściu też mogą być robaki, bo wyjście to jest takie wejście, tylko że od drugiej strony. Mm? Wow. Nie, jest lag. Wychodzimy na powierzchnię. Dobrze. Tak czy nie? Gdzie my jesteśmy? Wyjdziemy jakimś nosem, bo to tak wygląda. Okej. Muszę wyjść sam. Panie Thylacoleo, pan się tutaj bardzo fenomenalnie po prostu spisał. Proszę wracać do Pokebola. Nie. Co? What? What? Ja o tym nie wiedziałem. Oj, będzie bolało? Nie. I zero spinozaurów jest dobrze. Tutaj jest wejście do czegoś takiego? Myśmy po prostu mogli wejść tak bez tych robaków? Nieźle. <laughs> Więc to było na tyle w tym odcinku. Dzięki, że oglądaliście do końca. Widzimy się w kolejnym. Cześć! Dobra. One paraliżują! To niedobrze! Bardzo niedobrze.